Witaj w turkusowych porankach z Syreną. Ja jestem Syreną, która chciałaby Cię otulić błękitem. Dzisiejszy odcinek chciałam poświęcić tematowi różnych osobowości, jakie mamy w sobie i sprowokować Cię do pytania, czy może masz a, jakąś taką część siebie, której nie pozwalasz rozkwitnąć. Więc ten odcinek sponsorują muchy, które będą tutaj latać dookoła a, i które też stały się aktywizatorem pewnej mojej kreacji oraz pewna historia i wizja, która mi się przydarzyła niedawno. Niedawno brałam udział w wyzwaniu Justyny Falkowskiej. Justyna Falkowska jest to współczesna wiedźma i od niej uczyłam się tych różnych czarów marów. No, tak naprawdę pracy z podświadomością. Kilka lat temu, kiedy byłam w takim stanie a, totalnego rozwalenia i nie miałam nic do stracenia, stwierdziłam, że rezygnuję ze współpracy z moim wewnętrznym sceptykiem i zaczynam się otwierać na rzeczy, w które do tej pory nie wierzyłam. I wtedy pojawiła się nagle w moim życiu Justyna Falkowska i dałam się jej uwieść i poszłam do niej na kurs i tam stawiałam swoje pierwsze kroki z hipnozą i hipnoterapią i różnymi takimi energetycznymi też zabawami. I to dość dużo wniosło dobrego do mojego życia i okazało się moją ścieżką. No i teraz sobie pomyślałam, o fajnie, nie? Wpadnę sobie do Justyny a na to wyzwanie, na pewno będzie robiła jakąś ciekawą wizualizację i tak też się stało. Pierwszego dnia była wizualizacja spotkania się z prawdziwą sobą. Nie przyszłą sobą, nie sobą z jakiejś alternatywnej rzeczywistości, nie wymarzoną sobą, tylko prawdziwą. No i ja zamykam oczy, wchodzę w to wyobrażenie i w moją stronę idzie postać. I od początku mi się nie podoba, no coś czuję, że tam, tam coś jest nie do końca takie piękne. No i faktycznie okazało się, że to jest paskudna starucha z brzydkim nosem, bielmem na oczach i z jednym zębem. I się tak trochę złośliwie uśmiecha. No zadowolona ewidentnie. No wiesz, no nie wiem, czy miałabyś ochotę spojrzeć w lustro <laughs> i zobaczyć taką twarz jako swoją. A więc tak na początku stwierdziłam, o kurde, no co mam z tym teraz zrobić? No ale stwierdziłam, no dobra, otworzę się na tą wizję. Co ona oznacza?
No i bardzo szybko stwierdziłam, no przecież to naprawdę ja. Siedzę od kilku miesięcy na końcu świata, w chatce, na skraju wioski, właściwie dalej niż na skraju. No, baby Jagi mieszkały w lasach, ja mieszkam w górach. I sobie też tam mieszam coś w kotle. No, akurat mam czas, gdzie dużo tworzę i właśnie szykuję te swoje różne magiczne programy z hipnozą, więc to ma sens. Tak, ja jestem taką babą Jagą w tej chwili. I mogłabym to tak zostawić. Ale przypomniałam sobie pewną historię, traumę rodową, która um, dość mocno wypłynęła na wierzch kilka lat temu, kiedy miałam sen. To był taki sen, że śniło mi się, że z toalety coś wypływa, nie? Że zapchana została toaleta. I to nie przeze mnie, tylko przez moją mamę, ale ja ją muszę posprzątać. Nie bardzo rozumiałam ten sen, ale Natalia Miłuńska, która jest specjalistką od snów, rzuciła fantastyczne hasło. Powiedziała, że jest jakaś tajemnica, jakaś historia rodowa od strony mojej mamy i e, ja mam się nią zająć. I wtedy zadzwoniłam do mamy i zaczęłam ją wypytywać i trafiłam. W, w, moja babcia wychowywała się na Podlasiu, w wiosce Mostowlany, tuż przy rzece Swisłocz. Już za ich domem była ta rzeka. I w tamtych czasach Polska była szeroka, ale w pewnym momencie została podzielona. I po drugiej Swisło- stronie Swisłoczy, tej rzeki, była, powstała Białoruś. No i podzielono rodzinę. No więc większość rodziny została jednak po stronie polskiej. Ci, którzy mieszkali po tamtej, jeszcze przed podzieleniem granicy, szybko przenieśli się na stronę polską. Tylko babcia mojej babci nie chciała. Została sama i moja babcia bardzo rozpaczała. Ona przez połowę swojego życia cierpiała z tego powodu, że jej ukochana babcia została po drugiej stronie, a ta ukochana babcia miała bielmo na oku. No właśnie tak nie dowidziała. Więc też się bardzo martwili, czy ona ma tam opiekę, czy jest ktoś, kto jej pomoże. Ale to był jej wybór. Ona nie chciała zostawiać swojego domu.
Akurat ta historia też wypłynęła w tym czasie, kiedy um, powstała ta nieszczęsna granica właśnie w tamtych okolicach, więc ja czułam, że to jest coś mocnego i, i mnie gdzie, gdzieś dotyka na wielu poziomach ta historia. I wtedy pojawiła się Magda Liput, która powiedziała, że ona mi podaruje podróż szamańską i ona może się spytać, o co chodzi. Więc usiadła sobie z bębnem i miała wizję. A potem mi tę wizję opisała. Dla niej te wizje nic nie znaczyły. Ale dla mnie to wszystko zostało wyjaśnione. I na podstawie tego napisałam baśń, którą możesz sobie posłuchać na końcu tego odcinka. Mm. W każdym razie ta baśń i ta wizja, bo ja tą wizję Magdy wzięłam, ale ja sobie ją jeszcze dokończyłam, więc całą opowieść z tego stworzyłam i tak jakby tą podróż szamańską pchnęłam do przodu, do rozwiązania, do pełnej integracji. I gdzieś podczas te, tego całego rytuału ja sobie tą baśń opowiadałam pod wulkanicą Etną, opierając się o sosnę. Sosna mnie zazwyczaj przybliża do takiego poczucia, że jestem zakorzeniona i tego kontaktu z moim polskim rodem, z moim rodem. Nie? No i tam sobie to napisałam. Potem gdzieś to może z jednej osobie wysłałam, dwóm i sobie leży w szufladzie. Więc być może ta starucha mi się pojawiła, żeby tą opowieść uwolnić. Ale okazało się, że ona mi się pojawiła, żeby uwolnić coś jeszcze, a mianowicie kogoś. I tak się złożyło, że następnego dnia e, miałam trening psychoterapii transpersonalnej, co teraz studiuję, i mieliśmy przeprowadzić pewien proces. No i ja byłam króliczkiem doświadczalnym i na mnie dziewczyna trenowała proces. W efekcie nie przepracowała tego, co było nam zadane, ale zrobiła pełną sesję uzdrawiającą. I podczas tej sesji oczywiście ta się pojawiła i ta starucha, i ta historia, ale tak idąc, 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 idąc dalej, wchodziłyśmy do mojego ciała, do tego, co się ze mną dzieje. I ta dziewczyna poprosiła mnie, żebym zajrzała właśnie do swojego ciała, bo czułam takie napięcie, takie jakbym tutaj była drzewem, tak totalnie skostniałe. To, to wszystko było takie, takie, takie zaciśnięte. No i żebym zobaczyła, co się dzieje w środku. No i w środku momentalnie zobaczyłam siebie. Tu, taką malutką, która jest uwięziona właśnie tutaj w środku i tak strasznie desperacko próbuje się uwolnić. Po prostu rzuca się na wszystkie strony i ona chce stamtąd wyjść. Tymczasem ja, ta z zewnątrz, Uff, bardzo mi się nie podobało zachowanie tej, tej, tej chaotycznie próbującej się uwolnić dziewczyny. I próbowałam ją zatrzymać. Przychodziły mi takie słowa jak there must be a way, czyli musi być wyjście. Ale mi o to chodziło, żeby powiedzieć tej w środku, że nie musi się tak miotać, tylko że to wyjście naprawdę jest, tylko ona musi usiąść i je zobaczyć. I ta część mnie próbowała kontrolować tą. Nie? Że, że... I w tym momencie zaczęło się ścierać we mnie ta postać, która odpowiada za tą część mnie, która jest kontrolerem. A ostatnio ona jest dosyć aktywna, ponieważ pracowałam nad strategią, układałam klocki, więc ta część analityczna, strategiczna była dosyć dominująca. I to jest ta część mnie, która nie lubi chaosu. I, i która mm, próbuje zdławić tą moją wewnętrzną spontaniczność. Ja się czuję żywa, kiedy robię rzeczy bez planu, kiedy lecę totalnie na żywioł, ryzykuję. Ja się wtedy czuję najbardziej żywa. Ale mam taką wewnętrzną potrzebę tego spokoju, tego ukojenia i ja go po prostu cały czas nieustannie szukam. Stąd te wszystkie syreny, stąd te wszystkie medytacje, które próbują gdzieś to ukoić, nie? To ten wewnętrzny chaos. Ale dziewczyna, która prowadziła tą sesję, powiedziała takie słowa. Cały czas próbowała mnie przekonać, żebym ja, ta kontrolująca część, zaakceptowała tą chaotyczną część. Nie byłam w stanie tego słuchać. Po prostu wszystko się we mnie mieliło i, i nie chciałam. I w pewnym momencie ona powiedziała takie zdanie, które mnie striggerowało. Okej, nie chcesz, ale to nie zniknie. Ona tam zawsze będzie. Zawsze będzie taka. I wszystko we mnie zgasło. Po prostu nagle straciłam motywację. Kiedy szłam na tą sesję, miałam taką nadzieję, że znajdę w sobie jeszcze większą motywację do tych rzeczy, które teraz tworzę. Że będzie mnie to jeszcze bardziej nakręcać. A ja nagle stwierdziłam, że po co? Jak to ma być zawsze tak, to ja nie chcę. I kiedy ja tak siadłam, to ta postać we mnie też tak siadła. I tak siedziałyśmy takie... No, ale e, tą sesję obserwował jeszcze jeden chłopak i on się wtrącił na koniec i powiedział, co zobaczył. I jego słowa mnie aktywizowały. Bo on zobaczył tą małą postać złości. Zobaczył, jak ona jest mocno stłamszona, jak ona bardzo potrzebuje się wydostać. I, i po prostu momentalnie po prostu mnie wybudziło. I ta postać się wybudziła. I wtedy zrozumiałam, co mnie nakręca. Że przez te ostatnie dni też, oprócz tego, że miałam tego stratega, to, co mnie nakręcało, to, co sprawiało, był jakiś bunt przeciwko statusowi quo.
przeciwko jakimś tam regułom i że ja chciałam wystąpić przeciw tym regułom i że tak, że to mnie nakręca, ta, ta wewnę- ten wewnętrzny rebel, on tam jest. W moim domu się nie okazywało złości. Ja sobie rzadko na to pozwalam, ale właśnie dziwnym trafem przy większości różnych sesji prędzej czy później wychodzi właśnie ta złość, która jest tam puch, ściągnięta. Tylko to jest złość, którą bym nazwała dobrą, ponieważ złość nie musi być agresją, tylko może być czymś, co napędza właśnie do działania. A jeżeli ją sobie tłamsimy, to wtedy się zaczyna autoagresja. My tą złość dalej mamy, tylko my ją kierujemy przeciwko sobie. I na przykład kierujemy ją w tym kierunku, że e, przeciwko częściom e, osobowości, które mamy. I ta część mnie tutaj to jest kreatorka. To jest e, osoba, która tworzy. I po prostu w, naj- a w następnych dniach ta kreatorka mi się tak uwolniła. A tam jeszcze wiele rzeczy jest związanych, bo, bo, bo dużo rzeczy się jeszcze działo oprócz tego, które pomogły mi to zobaczyć, ale to jest coś takiego, jakbym ja uwolniła wreszcie tą część mnie, która była kiedyś reżyserką. Ja tak starałam się przez ostatnie lata od tego uciec. A tymczasem to jest jeden z moich największych darów. To doświadczenie, jakie miałam i, i ja go używam, tylko że ja nie chciałam tego widzieć. Nie? Ja tego używam w pracy. Ja tego używam właśnie przy sesjach z innymi, czy tworząc medytację, tworząc innym programy. Ja, ja im reżyseruję podróż. Ja piszę im scenariusze. I ja mam w tym taką łatwość i lekkość, ale właśnie ten mój reżyser to jest też ta część analityczna. Wtedy mój reżyser jest e, dobry, kiedy jest i jedna część, ta twórcza, która przychodzi z tym chaosem pomysłów, bo, bo twórczość jest chaosem, ale potem układanie tej, e, tego całego chaosu to jest wewnętrzny analityk i strateg. I doszło do pojednania, że e, ta moja wewnętrzna strateżka przyjęła tą wewnętrzną twórczynię chaotyczną i doszły do jakiegoś porozumienia. Jest czas na jedną, jest czas i na drugą. I ta osoba kontrolująca też podjęła się, że ona od tej pory będzie, um, będzie opiekunką. Że ona będzie używać a, tych swoich potrzeb kontrolowania do tego, żeby chronić tę twórczą część. Bo ta twórcza część jest delikatniejsza. To jest ta wrażliwa część mnie. Ona tam była mała, nie, nie, to nie tak, że ona była tam ściśnięta, ona po prostu jest mała, tylko po prostu jest jej dużo, nie?
I, i, i doszło do takiej pięknej samoakceptacji. Bo ja mam tak często, nie, że jak patrzę na przykład na swoje wideo, czy na różne moje zachowania, bardzo nie lubię i nie akceptuję tych moich, jak tak opowiadam, jak jestem, jak gestykuluję, jak robię miny, tak chciała się tak opanować. I to właśnie była ta część moja kontrolująca. A ja jestem taka. Ja jestem różna. Ja bywam i kontrolująca, i ułożona, czego też ostatnio nie, nie zawsze chcę widzieć, kiedy znowu jest dominacja tej osoby chaotycznej. I te dwie osoby są w jednym ciele. I cała zabawa polega, żeby te dwie osoby właśnie nauczyły się ze sobą żyć. Tak naprawdę tych osobowości w sobie to my mamy dużo, dużo, dużo więcej. A jesteśmy pełnym kalejdoskopem. I pewnie nie raz nie łapiesz się na tym, że słyszysz w sobie głos nie swój, tylko swoich rodziców, swojej mamy, swojego taty, swojej babki. I tak też jest z, ty, z tymi osobowościami. Też zdiagnozowałam, która idzie z której linii a, i skąd, gdzie one mają swoje korzenie, co też jest fajne, dobrze wiedzieć. A więc na dzisiaj tyle. Tą opowieścią chciałam Cię mm, zachęcić do tego, żebyś, droga turkusowa duszo, postarała się wejść troszeczkę do siebie i tak się zastanowić, czy jest jakaś cząstka Ciebie, która potrzebuje uwolnienia. Jeśli chcesz mojego wsparcia, to daj mi znać w komentarzu, a ja Ci dam znać, jak możemy razem pracować. A ja teraz kończę tą pogadankę, ale zapraszam Cię do słuchania baśni, a właśnie o Syrena nad rzeką, gdzie opowiadam tą całą historię, jak idę się spotkać z moją prababką, prapra babką, tak, praprababką, a, i uwalniam się od też niektórych schematów, od... Uwalniam, to jest dobre słowo, to jest e, opowieść o uwalnianiu się, o poczuciu wolności, o odzyskiwaniu, od tego, żeby się nie czuć uwięzionym przez coś, jak czuła się moja praprababka. Więc pozdrawiam Cię serdecznie i miłego słuchania.
Syrena na moście. Uzdrawiająca baśń osobista Sireny Kowalskiej.
Któregoś razu niedaleko Świsłoczy, tuż przy białoruskiej granicy, syrena spotkała wilka. Wilk zobaczył, że nad czymś bardzo się trapiła. Co się stało, syreno? Zapytał. Czyż nie widzisz, że jestem w sieci? Nie mogę się ruszyć. Gdziekolwiek nie chcę popłynąć, pojawia się ta krępująca sieć. Wilk sieci nie widział, ale skoro syrena czuła się w nią uwikłana, musiała być prawdziwa. Ponieważ wilk pierwszy raz widział syrenę w okolicy, zapytał, jak się tu znalazła. Przypłynęłam z dalekich krain, by sprowadzić prababkę do domu. Dawno, dawno temu, tu na Podlasiu wychowała się moja babcia. W małej wiosce Mostowlany. Tak wiem, rzekł wilk, z małymi brązowymi chatynkami, brukowaną uliczką i cerkiewką. Tak, rzekła syrena. Tuż po wojnie ustalono, że rzeka za chatą, ta rzeka, przy której jesteśmy, stanie się granicą rozdzielającą Polskę i Białoruś. Zburzono mostek. Po jego drugiej stronie została prababka, pra-pra-babka. Nie chciała się przeprowadzać, bo tam był jej dom i nie rozumiała koncepcji granicy. Moja babcia, choć już dawno nie żyje, wciąż płacze z tęsknoty i rozpacza, że pra-pra-babce nikt nie może pomóc. Ludzie powiadają, że ma zaćmę. Wierzę, że jak spra- sprowadzę babkę do domu, to ta krępująca me ruchy sieć opadnie. Tylko widzisz, wilku, teraz smutni ludzie postawili tu znowu granicę. Tak, widziałem druty kolczaste, zasieki i wojaków strzegących granic przed dziećmi. Żadnym ludziom nie pozwalają się zbliżyć. Westchnęła syrena. Mimo że jestem syreną, w połowie jestem też człowiekiem. Nie tylko sieć krępuje mi ruchy, ale i drut kolczasty. Ja nie mam w sobie nic człowieka, powiedział wilk. Mogę ci pomóc. Wilk natychmiast wyruszył. Pojawił się przed nim biały mostek. Potem zobaczył chatynkę z niesymetrycznym spadzistym dachem. Siedziała przed nim babuleńka, przygarbiona, z przewiązaną chustą na głowie. Wstań, babko, twoje wnuczki czekają, rzekł wilk. Babka tylko pokręciła przecząco głową. To jest mój dom. Nigdzie się stąd nie ruszę. Wilk zrozumiał, że dom trzyma babkę za kostki i obserwuje każdy jej ruch. Co tu zrobić, żeby dom puścił babkę? Głowił się wilk. Już wiem. Wszedł do chaty, wyjął biały obrus i dwie serwety z kredensu. Z haftowanymi, pięknymi podlaskimi wzorami. Babka haftowała je całe życie. Zasłonił okna serwetami, a drzwi obrusem. Wziął babkę na plecy. Dom ich nie widział. Zaraz za domem ukazała się rzeka. Po drugiej stronie czekali ludzie.
Most po obu stronach zaczął się odbudowywać z każdym krokiem wilka. Ludzie i wilk spotkali się po jego środku. Czy wy jesteście rodziną syreny? Spytał wilk. Przyprowadziłem wam pra, pra babkę. Syreny? Spytali ludzie. Nic tu po niej. Ona żywa, a my martwi. Mimo tych słów syrena nagle pojawiła się na moście. Kobiety zaczęły śpiewać i rozpalać ognisko. Chodź, syreno, do ognia, ktoś zaproponował. Syrena grzała się przy ognisku, a wokół niej zebrał się krąg. Przodkowie syreny tańczyli dla niej taniec wsparcia i miłości. Dziecko, tu nie musisz być syreną. Jedź sobie być syreną gdzie indziej, bo tu ci dupa obmarznie. A granica? Zapytała zatroskana syrena. Co z granicą? Ludzie stali przez chwilę w milczeniu. Rzeka stawała się coraz większą barierą, a przynajmniej taką się wydawała. Widzisz, dziecko, dla nas ona prawdziwa. Twoja jest w twojej głowie. Syrena postanowiła przekroczyć rzekę. Barykada znikła. Za nią pojawiła się mgła, którą syrena również przekroczyła i stanęła po drugiej stronie rzeki. Syrena odwróciła się i zobaczyła, że pomiędzy nią a jej rodziną pojawił się duży ceglany mur. Skoro przeszłam tu, przejdę i tam. Nagle mur zniknął. Zamiast rzeki pojawił się suchy piasek. Kiedy syrena podniosła wzrok, zobaczyła, że stoi z babką przed chatą. Obok domu stał jeleń. Chaty strzegły dwa psy, bigle i lwica. Wokół pasły się dwie łanie, a zza drzewa uśmiechał się jednorożec. Syrena weszła z prababką do chaty. Masz, dziecku, napij się herbatki, powiedziała babcia do syreny i znikła. Przez okno do chaty zajrzały łanie. Syrena nakarmiła je ziarnami, które miała na swojej dłoni. Następnego dnia syrena udała się do wioski. Już z oddali słyszała bębny i muzykę. Kiedy weszła do wioski, ujrzała cerkiew. Wyłonił się z niej pop z długą, siwą brodą i zaprosił do środka. Pośrodku cerkwi płonęło ognisko. Przy ognisku siedziały dwie szeptuchy. Zmarszczki na ich twarzach miały sto lat. Wokół stał chór cerkiewny i śpiewał do bębnów. Część kobiet w ludowych podlaskich spódnicach i białych haftowanych koszulach tańczyło wokół. Syrena zamiast ogona też miała spódnicę krakowską. Zaczęła wirować. Pop, szaman, poprosił, by zdjęła ubranie, bo nie będzie jej potrzebne. Syrena przez chwilę się zawahała. Czy to nie będzie zbyt obrazoburczo obnażać się w cerkwi? Przed Bogiem wszyscy rodzimy się nadzy i nadzy przed Nim staniemy.
Syrena zaczęła zrzucać z siebie kolejne warstwy ubrania, aż poczuła się lekka i wolna. Woń ognia i kadzideł odurzała ją. Położyła się na ziemi i pozwoliła, by ziemia zabierała z niej to, co niepotrzebne i karmiła tym, czego syrena potrzebuje. Syrena zaczęła czuć nieokiełznaną dzikość. Wiła się w tańcu na ziemi. Cała ubierała się w kurz i ziemię. Strzepywała więzy, przymusy, wewnętrzne bariery. Brała od ziemi siłę i gotowość do działania. Nagle muzyka się urwała. Syrena wstała, brudna i szczęśliwa. Koło ognia był kocioł. Szeptunki wzięły drewniane chochle i zaczęły obmywać ciepłą wodą ciało syreny. Cały czas szeptały zaklęcia, których syrena nie słyszała. Teraz możesz iść, rzekł pop i odprowadził syrenę do drzwi. Syrena czuła się inaczej niż przed wejściem do cerkwi. Miała na sobie czerwoną suknię, którą nosiła jako młodziutka dziewczyna i kożuszek, który kiedyś nosiła jej mama. Szła przez las. Czuła się bezpiecznie, gdyż miała łuk przewieszony przez ramię. Czuła się wolna i pełna siły do działania. Ale najpierw muszę odpocząć, pomyślała. Zobaczyła polanę, na której pasły się białe daniele. Wśród nich zobaczyła swoje łanie i jelenia. Pośrodku polany stał duży dąb. Syrena usiadła pod nim i pomyślała o biglach, które natychmiast się pojawiły. Będę wdzięczna, jeśli będziecie mnie strzec, kiedy ja się zdrzemnę. Oparła się o dąb i zobaczyła, że obok niej leży lwica. Syrena położyła na niej głowę. Patrzyła na białego jednorożca, który tańczył przed nią. Po chwili zamknęła oczy i zasnęła. Kiedy obudziła się, stał przed nią wilk. Czy wciąż krępuje cię sieć? Spytał. Nie. Teraz mogę wstać i iść przed siebie. Żaden dom mnie nie więzi. Przede mną nie stoi żadna granica. Kiedy dojdę do morza, moje nogi zamienią się w ogon i popłynę do oceanu. Tam, gdzie mieszka bezkres. Po drodze pozdrów wilki morskie i foki, uśmiechnął się wilk. Syrena pochyliła głowę, by podziękować wilkowi za pomoc. Kiedy podniosła wzrok, wilka już nie było. Wstała i zaczęła iść przed siebie. Prowadził ją jednorożec.